Jetonautomaat, jetonautomaat. Yes.
Hopa! Nie, no wiem no. Ale pokaż jej, nawet nie, nawet na nogi, żeby spróbują, niech ona sama. Hopa! Dawaj Maja, hop! O właśnie, niech próbuje nawet sama. Niech się uczy. Hopa! Nie, nie bujaj, nie bujaj, niech ona sama spróbuje. Opa! Opa, brawo! Maja? Dobrze, dobrze, niech się uczy właśnie, no. I hop! O, ślicznie! Chodzi o to, żeby ona sama zarobiła. Opa! Widziałaś? O, no. Maja, hop! Maja, hop! Ale to nie, poczekaj, to może... Bo to są napięte.